Zastanawiasz się nad prostym systemem smarthome w Twoim domu? Szukasz rozwiązania, które pozwoli Ci w łatwy i intuicyjny sposób sterować urządzeniami ze smartfona? Dzisiaj pokażę Ci, jak w tym oto domu zintegrowaliśmy podstawowe elementy stolarki wyposażone w napędy z aplikacją TaHoma by Somfy.
Odpowiedni dobór produktów ma kluczowe znaczenie. Wybór jednego producenta, a tym samym jego technologii, zapewnia pełny dostęp do funkcjonalności, jakie oferuje każde z urządzeń. Dzięki wysokiej jakości napędom Somfy z wbudowanym odbiornikiem radiowym możliwe jest łatwe sterowanie za pomocą jednej aplikacji.
Prezentację zaczniemy od drzwi. Wybór padł na drzwi aluminiowe firmy Wikęd. To one właśnie najbardziej przypadły do gustu inwestorom. Zastosowana w niej automatyka jest przykładem na to, że najprostsze rozwiązanie może być też bardzo praktyczne. Mam tu na myśli przycisk ukryty w antabie, który umożliwia otwieranie drzwi bez używania klucza. Zobaczcie, jak to działa. Naciskam przycisk i drzwi otwierają się. Prawda, że proste? Zapraszam do środka.
Drzwi Wikęd w kolekcji Future Inox to rozwiązanie wyjątkowo trwałe i odporne na czynniki atmosferyczne. Swój wyrafinowany wygląd zawdzięczają subtelnym ramkom ozdobnym, które wraz z płaszczem skrzydła tworzą idealnie równą powierzchnię. Dodatkowo możliwość łączenia dwóch oddzielnych kolorów czyni z nich unikatową i ciekawą propozycję.
Spójrzcie na to piękne panoramiczne okno w kuchni. Idealnie dopasowane, szerokie i przede wszystkim ten blat, który tworzy jedność z oknem. Przez to, że nie mamy tutaj parapetu, przestrzeń robocza robi się dużo szersza, a światło, które wpada przez takie okno, nadaje wnętrzu przestronności i elegancji.
Okna Winergetic to najwyższej klasy izolacja termiczna zapewniająca minimalne straty ciepła, gwarancję wieloletniego, bezusterkowego użytkowania i elastyczność rozwiązań. To również okna stworzone z myślą o energooszczędnych domach, które zapewniają komfort, obniżają koszty ogrzewania, a przy tym są przyjazne dla środowiska.
W tym miejscu zatrzymamy się trochę dłużej. Przed chwilą uruchomiłem pierwsze rolety z aplikacji TaHoma. Teraz pokażę Wam, jak prosta jest ich obsługa. Zobaczcie, wybieramy roletę, którą chcemy zamknąć. W tym przypadku myślę, że to będzie okno tarasowe. Za pomocą suwaka przesuwamy do pozycji, którą chcemy osiągnąć. Roleta zamyka się. W każdym momencie możemy ją zatrzymać przyciskiem stop. Gdy zatrzymamy, na wyświetlaczu pojawi nam się procentowa wartość obrazująca położenie rolety. Bardzo często wykorzystywanym trybem jest automatyczne uruchamianie rolet. Dzięki temu na każdy dzień możemy z osobna zaprogramować działanie każdego z urządzeń.
Somfy Oximo IO to seria interaktywnych radiowych napędów do rolet. Zintegrowany system elektroniczny zapewnia ciągłą kontrolę momentu obrotowego, a wbudowany mechanizm wykrywania przeszkód zatrzymuje silnik w momencie napotkania przeszkody, zablokowania lub zamarznięcia pancerza. Ze względu na to, że każdy napęd jest indywidualnie testowany pod względem emisji poziomu hałasu, silniki Somfy gwarantują również cichą pracę.
Uważam, że to miejsce ma swój wyjątkowy klimat i z pewnością można tutaj zrelaksować. A ułatwia to zadaszenie, które jest również zintegrowane z aplikacją Somfy.
Pergola tarasowa wyposażona w dach z obrotowymi piórami to rozwiązanie pozwalające cieszyć się z korzystania z tarasu zarówno w trakcie deszczu, jak również w słoneczne dni. Skuteczne odprowadzenie wody możliwe jest dzięki specjalnie wyprofilowanym lamelom i systemom zintegrowanych rynien, w które wyposażona jest każda pergola firmy Selt.
Pokażę Wam dwa, jeszcze moim zdaniem bardzo funkcjonalne produkty w tym domu. Pierwszym z nich jest segmentowa brama producenta Krispol, wyposażona w napęd szynowy Somfy w technologii IO. Co jest w niej takiego ciekawego? To, że sterowana jest z tej samej aplikacji. Zobaczcie, jak to działa. Mam bramę, mogę ją w dowolnej pozycji otworzyć. No, otwórzmy ją całkowicie. Brama otwiera się. Informacja zwrotna w tym przypadku ma kluczowe znaczenie, ponieważ dzięki niej wiemy, czy nasza brama jest otwarta, zamknięta, czy częściowo uchylona. Technologia ta pozwala nam na przykład, jeżeli nie ma nas w domu, częściowo uchylić bramę i na przykład umożliwić kurierowi pozostawienie przesyłki. Następnie możemy bramę zamknąć, a informacja zwrotna potwierdza to, że brama jest zamknięta, a nasz dom bezpieczny.
Napęd do bram Somfy w technologii IO zapewnia wysoką kulturę pracy. Szybkie otwieranie, ale łagodne ruszanie i zatrzymywanie dodatkowo przedłużają żywotność całej bramy garażowej. Zintegrowany system oświetlenia wewnętrznego oraz możliwość podłączenia dodatkowego punktu świetlnego jeszcze bardziej zwiększa komfort użytkowania.
Napęd do bramy wjazdowej został wykonany również w tej samej technologii, która jest zintegrowana z Somfy i umożliwia otwarcie, zamknięcie i co ciekawe, mamy też funkcję furtki, czyli przejścia takiego dla pieszych, które umożliwia częściowe otwarcie i wpuszczenie kogoś na posesję.
Elixo 503 SIO to wytrzymały, cichy i przede wszystkim niezawodny napęd do bram przesuwnych. Możliwość wykonywania 30 cykli dziennie potwierdza, że jest przystosowany do intensywnego użytkowania.
Na podstawie tej realizacji zobaczyliście, jak bardzo ważny jest odpowiedni dobór produktów. Pełną frajdę z użytkowania i dużo większe możliwości otrzymujecie w momencie zintegrowania tych wszystkich urządzeń w centralce Somfy TaHoma. Zachęcam Was do zapoznania się z pełną ofertą produktów Somfy, gdzie na przykład za pomocą takiego urządzenia Easymo jesteście w stanie sterować m.in. oświetleniem. My to urządzenie wykorzystaliśmy do automatycznego zamykania rolet w momencie uzbrajania alarmu. To też jest możliwe. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się na kolejnych realizacjach.